Całej naszej parafii i całego dekanatu pruszkowskiego. Święta Rodzina jest zaproszona do nas wszystkich, do naszych rodzin, żeby przyniosła Święta Rodzina Pana Jezusa, żeby Chrystus Pan zagościł wśród nas. Witam wszystkich naszych gości, którzy przybyli na tę piękną uroczystość Objawienia Pańskiego. Niech Maryja i ze świętym Józefem zaprowadzi Chrystusa Pana do naszych. Będzie modlił się w intencji wszystkich rodzin całego naszego dekanatu, aby Święta Rodzina swoją modlitwą, postawą przyprowadziła Chrystusa Pana do wszystkich naszych rodzin. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Uroczystość Objawienia Pańskiego, nazwana tradycyjnie uroczystością Trzech Króli. Trzej królowie przybyli do Chrystusa, aby Jemu się pokłonić. Gromadzimy się również i my, aby pokłonić się Panu Jezusowi i przypomnieć to wydarzenie przed dwóch tysięcy lat, kiedy oni przybyli, aby umocnić swoją wiarę. I o ten dar wiary będziemy się dzisiaj modlić. Będziemy modlić się również w intencji misji misjonarzy, którzy ponieś, zanieśli i zanoszą światło Ewangelii w różne krańce świata. Chcemy ich wspomóc naszą i modlitwą, i darami z tacy.
Właśnie, właśnie.
To może to już wychodzimy na zewnątrz.
Tegoroczny orszak, tegoroczny orszak w Komorowie współorganizują Parafia Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Komorowie, Stowarzyszenie Rodziców na Paryż, związane ze szkołami Serwisa w Komorowie.
Proroctwo Jego zgonu już się nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Przed Maryją stają z kołem, niosą Panu dary.
Bye bye, policja! Wyprzedzamy was!
Przed Jezusem biją czołem, składa mirę złoto, niesiem Jezus szczerze. Co dajemy Ci z ochotą, o przyjm ofierze.
Tej stajenne między bydlętami.
Trzej królowie przybywają z różnych świata stron. Przyklękają i pytają, czy to właśnie on jest królem.
Grają i śpiewają Jezusowi. Gwiazda Jezusowi ozdobą, ozdobą. Jezus mają, asystują przy boku, przy boku. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodzi się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no i no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Marcin, ja tu zostaję.
I osioł panie służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, huczą delikatnie o sobie, o sobie. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Pada wśród nocy ogień z obłoku. Pasterze dumają w takim widoku.
Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje. Znać, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje.
Skąd ta łuna bije tak miła oku? Skąd ta łuna bije tak miła oku?
Rzućmy budy warty stada, niech nimi Pan Bóg powiada. A my do Betlejem, a my do Betlejem, do Betlejem.
Wypada wśród nocy ogień z obłoku. Pasterze dumają w takim widoku.
Patrzcie, jak tam gwiazda światłem swoim miga. Każdy, każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje.
Skąd ta łuna bije tak miła oku? Skąd ta łuna bije tak miła oku?
Pewnie dla uczczenia Pana swego ściga.
Kołysała z wielkim weselem, takiemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne pamiąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne pamiąteczko.
Moment naszego zebrania. Za chwilę trzej królowie złożą pokłon nowonarodzonemu Jezusowi. Do żłobka podchodzi król Baltazar.
Życia mego mrok i cienie rozświetliłeś mym promieniem. I dotarłem dziś do celu, Jezu, drogi Zbawicielu.
Król Baltazar składa dar mirrę, która jest symbolem cierpienia. Tymczasem do żłóbka podchodzi król azjatycki. A pytanie, który to jest, co? Melchior!
Bym się w, bym się w drodze nie potykał, mam od Ciebie przewodnika. Jezu, Ty przyjmujesz wszystkich, składam Tobie pokłon niski.
Bardzo dziękujemy królowi azjatyckiemu, że się rozpoznał i złożył dary w odpowiednim momencie. Król azjatycki ofiaruje Jezusowi kadzidło jako symbol naszych modlitw i uznanie prorockiej misji Chrystusa. I proszę Państwa, czas na najstarszy z kontynentów, Europa!
Dzięki Tobie, Jezu, składam, bym mógł wrócić do ojczyzny.
Proszę, nauczył się tekstu. Król europejski Kacper, jak przystało, nomen omen na Kacpra. Brawo!